Ten, kto myślał, że dzisiejsza konferencja rzuci nowe światło na sprawę konfliktu władz Term Cieplickich z zarządem KS Karkonoszy Jelenia Góra i przyniesie jakiekolwiek odpowiedzi, niestety był w błędzie.
Co roku już ze zdziwieniem myśleliśmy, że to jest incydent jednorazowy, gdzie klub cały czas kieruje swoje jakieś uwagi krytyczne pod kątem operatora. I słyszymy cały czas, że piłkochwyty są niezałożone, mecz przegrany. Trawa jest o milimetr źle wykoszona, przegrany. Oświetlenie jest niewłączone, przegrane. To wydaje mi się, że to są wszystko pozasportowe, jakieś wyszukiwanie różnych przedziwnych sytuacji, a wydaje mi się, że ktoś nie potrafi sobie poradzić z własną małostkowością, z własnymi problemami, jakimi ma i szuka tematu zastępczego.
Jak Państwo wiecie, władze miasta od jakiegoś czasu sytuację w jeleniogórskim sporcie porządkują. Nagle miasto zaczęło od klubów wymagać, czyli nagle miasto poprosiło o pewną ekwiwalentność pieniędzy przekazywanych dla klubów, a wyników czy tego, co w klubach się dzieje. Miasto powiedziało: sprawdzam.
Najwyższy czas, żeby miasto, społeczeństwo, wszyscy zaczęli rozliczać działaczy, co dostają i co dają społeczeństwu w zamian.
A jak się okazuje, nie dostają mało.
250 tysięcy przypada na samą piłkę nożną, no i można powiedzieć równoważne drugie tyle dla piłkarek ręcznych. Jest to oczywiście, są to koszty związane z utrzymaniem, udostępnieniem całej infrastruktury, utrzymaniem porządku, stanu technicznego i tak dalej obiektu.
Z nieukrywaną przyjemnością zarządzałam spółką Górnik Zabrze jako wiceprezes do spraw finansów. Jednocześnie taką samą funkcję pełniłam w spółce Arena Zabrze. Klub ekstraklasowy naprawdę niewiele lepsze warunki posiada niż dzisiaj klub czwartoligowy w Jeleniej Górze.
To, jak poważny jest konflikt pomiędzy termami a Karkonoszami, najlepiej oddają ostatnie słowa prezesa Stolarczyka.
Dzisiaj nie znajdujemy w ogóle żadnej płaszczyzny do rozmowy z działaczami i mogę tylko powiedzieć ze zdziwieniem, z ubolewaniem, że po piątkowej, czwartkowej rozmowie u pana prezydenta, że ta rozmowa nie miała wcześniej miejsca, bo być może zarząd wcześniej by złożył rezygnację Karkonoszy i być może to w końcu poszłoby w należytym kierunku, gdzie wszyscy byliby zadowoleni.
Konferencji przysłuchiwał się Tadeusz Duda, sekretarz KS Karkonoszy Jelenia Góra. Później przed naszą kamerą odbijał piłeczkę, mówiąc, że problem leży po stronie władz spółki, które mają utrudniać normalne funkcjonowanie klubowi. Czy jego zdaniem jest szansa na rozejm?
Wszystko zależy od mentalności kierownictwa tego obiektu. Jak się zmieni stosunek, jak Karkonosze nie będą traktowane jako czarne jakieś, nie wiem, no, parszywa owca na obiekcie, to nie wiem.
Jak słychać, obie strony od zgody dzielą lata świetlne.